Cześć, nazywam się Jan Wasilewski. Witaj w kolejnym odcinku Psychologia Podcast. Tutaj rozmawiam o psychologii z naukowcami i praktykami. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak się pracuje na co dzień jako psychoterapeuta, o tym, jakie są najważniejsze szkoły psychoterapii, zastanowimy się, jaka jest skuteczność w ogóle psychoterapii oraz co robi psychoterapeuta, kiedy ma niesympatycznego pacjenta. Proszę cię, poświęć sekundę na zaobserwowanie tego podcastu i ocenienie go. To mi pomoże dotrzeć do większego grona osób. I zaczynamy audycję. Jesteśmy u ciebie w gabinecie. Jak się czujesz w ogóle w takiej trochę odwróconej roli, że, że to ja ciebie będę pytał bardziej?
Wiesz co, to mi zwykle zajmuje chwilę, żeby się przestawić. <laughs> Bo zwykle to ja zadaję pytania. Pamiętam to doświadczenie z terapii własnej. To był taki czas, kiedy od siódmej mniej więcej do piętnastej byłem terapeutą na oddziale, po czym siadałem w samochód, jechałem do gabinetu na moją własną terapię i nieraz usłyszałem na dzień dobry, panie Przemku, teraz to ja jestem terapeutką. <laughs>
Co, co zadawałeś pytania terapeucie takie terapeutyczne?
Tak, próbowałem ustawiać strukturę, yy, mówić jaki jest plan sesji, co mamy dzisiaj w agendzie.
No, to ciekawe bardzo.
<laughs> Wiesz, teraz też miałem chwilę na szczęście na przedstawienie się po, po gabinecie i po pracy z moimi pacjentami, zanim, zanim z tobą zacząłem rozmawiać.
A czy to nie jest tak, że jak się jest psychoterapeutą? Od razu przejdę do pytania, które chciałem później zapytać, ale y, ja sobie tak wyobrażam.
Mhm.
To takie to może kontrowersyjne trochę pytanie, że jak tak sobie siedzisz, może, może to przez moją osobowość, bo ja sobie lubię pogadać. No i jesteś w pracy i masz parę godzin tych pacjentów. No jednak mimo wszystko oni głównie gadają. To nie jest męczące, że, że bardziej jesteś milczącą osobą niż tą taką mówiącą?
To podejście, w którym ja pracuję, pozwala gadać, więc nie jestem aż tak milczącą osobą.
Mhm.
Wiesz, terapia schematu czy terapia poznawczo-behawioralna to są oba podejścia, gdzie terapeuta jest bardziej dyrektywny, może nadawać ton, ukierunkowanie. Jakbym miał siedzieć i słuchać, <laughs> chyba bym tego nie zniósł.
No właśnie, no tak, zdaję sobie sprawę, że to jest takie jedno, ale mimo wszystko jednak jesteś tą osobą, która bardziej słucha, nie opowiada o sobie i o swoich problemach. A słuchaj, ostatnio tam y, żagle, tak? Cię fascynuje.
Tak.
Ostatnio taką miałem przygodę. No nie, prawda? Tylko słuchasz jakiegoś tam problemu.
Young, twórca terapii schematu, mówi, że możemy się odsłaniać, dzielić się sobą tak długo, jak długo to służy nam, e, przepraszam, <laughs> naszym klientom, a nie nam terapeutom.
Mhm. Aha, <laughs> no ciekawe, co by Freud powiedział na to <laughs> przejęzyczenie.
Tak.
A skoro właśnie już jesteśmy przy tym takim siedzeniu w gabinecie z kolejnymi pacjentami, czy to jest taka praca, którą da się wykonywać osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu i, i, i przeżyć to?
Wczoraj rozmawiałem z dawnymi znajomymi terapeutami, z którymi się znamy już od lat i właśnie rozmawialiśmy o tym, jaka ilość sesji takich w gabinecie jest optymalna. Ja obecnie prowadzę średnio tygodniowo dwadzieścia dwadzieścia cztery spotkania terapeutyczne i to jest dużo. Większość osób, które znam, ma około dwudziestu, dwudziestu spotkań. Więc tak jak mówisz, osiem dni w tygodniu osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, to, to, to jest po prostu do zarżnięcia.
No bo ja sobie wyobrażam, że to jest taka praca wyczerpująca i emocjonalnie, no bo jednak słuchasz problemów ludzi i, i takich teraźniejszych problemów i jakieś rzeczy wychodzą z ich przeszłości i myślę, że to jednak jest ciężkie, ale też no intelektualnie tam jednak cały czas musisz sobie tam te trybiki, no nie możesz się wyłączyć, nie?
Mhm. Mhm. To jest praca na wielu poziomach jednocześnie. Jak z kimś prowadzę spotkanie, to staram się dostroić do tej osoby, dopasować, nadawać na tych samych falach, przy czym no, często te osoby, które trafiają do gabinetu, to są osoby, które takiego dostrojenia nie miały w domu, nie miały w dzieciństwie, więc tym samym są, więcej potrzebują po mojej stronie, a jednocześnie, wiesz, jakaś inna część mojego umysłu robi to, co ty mówisz. Formułuje sobie jakieś, nie wiem, wnioski, hipotezy, weryfikuje je, słucha historii człowieka, jednocześnie próbując to ubrać w jakąś ramę, którą da się potem, nie wiem, jakoś sprawdzić, zweryfikować, oddać tej osobie, wyciągnąć wnioski. Jest to intensywne.
Nie jest to, znowu takie pytanie podłe, czy nie, nie bywa to nudne? Znowu to jest przeze mnie takie, że ja lubię sobie gadać. Nie bywa to nudne, że ktoś tam gada i, i znowu i kolejna osoba gada i <laughs> siedzisz i tak, no dobra, trochę głodny jestem, a w sumie to tam z żoną się wczoraj pokłóciłem, a chciałbym sobie pójść na rower i, i czy jednak te historie są na tyle ciekawe, że nie są nudne?
Mhm. Bywam zmęczony, bywam przeładowany, ale tak, żeby mnie moja praca nudziła, to się jeszcze nie zdarzyło. W terapii schematu mówimy o czymś takim, że tam, gdzie mamy dobre doświadczenia, zdrowe doświadczenia, tam w nas się rozwija tryb zdrowego dorosłego, który potem, wiesz, jest w stanie dbać o nasze potrzeby emocjonalne w taki sposób, który jest jednocześnie i dla nas dobry i nie naruszający drugiej strony. Jak tego zdrowego nie mamy, to mamy jakieś różne tryby radzenia sobie, obrony. I jednym z takich obrońców to jest właśnie taki obrońca odłączony od emocji, który się przełącza na taki tryb nadawania, bla, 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 to jest płaskie, to jest monotonne, tam się w ogóle niewiele wydarza i faktycznie jak się przyłapuję na tym, że się zastanawiam, co ja dzisiaj będę jadł na obiad, zamiast słuchać drugiego człowieka, to albo ja już mam pokokardy, albo po prostu ten człowiek jest w trybie obrońcy.
No tak, ja mam taką skłonność, jak mówisz o tym y, dorosłym, tak od razu poczułem, że tak mam jak w grach komputerowych, tak pół paska dorosłości naładowane już, ale jeszcze drugiej połowy nie mam. I mi tak kiedyś terapeuta powiedział właśnie, on by pracował psychodynamicznie, więc on bardzo mocno zwraca uwagę na tak, jak on, jak on się czuje ze mną, że y, ja potrafię ściemniać, nawet tak nieświadomie.
Mhm.
I że on po prostu zdał sobie sprawę, że bardzo często bywał senny podczas sesji ze mną, a nie był senny na sesji wcześniej, ani na sesji później.
Mhm. Mhm. Tak. Jak ja to znam.
<laughs> Tak, to jest...
To jest ten tryb odłączonego obrońcy i wiesz, rozpoznawanie takich rzeczy to jest jedna z cenniejszych umiejętności, jakich nas, nas uczą na warsztatach, na superwizjach.
Tak, myślę, że to jest w ogóle bardzo ciekawe, to, no, to, to wy tego nie nazywacie przeciwprzeniesieniem, prawda? Ale no to jest ta rzecz podobna, prawda? To jak...
To jest dokładnie ten sam proces, tak.
Tak, no, dla mnie to jest fascynujące. I rzeczywiście czasem y, nawet w takim życiu po prostu cywilnym <laughs> to pomaga po prostu, jak ja się czuję, a nie jak sobie przeanalizuję, jak, jaka jest ta osoba, jak do niej podejść, po prostu ej, dobra, ta osoba jest dziwna.
Mhm. Tak, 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 tak.
<laughs> Choć na takim poziomie chociażby, nie?
Trzeba uważać. Znaczy, jak mówisz o tym dostrojeniu się do pacjenta, czy to znaczy, że jesteś fałszywy, jesteś różnymi osobami przy różnych pacjentach?
Różnymi osobami nigdy. Czy kogoś gram, czy kogoś udaję, czy jestem fałszywy? Nie. Natomiast wiesz, to jest tak jak z wychowaniem dziecka. W ogóle w terapii schematu dużo jest o czymś, co nazywamy ograniczonym powtórnym rodzicielstwem. Ktoś w życiu tej osoby kiedyś coś zawalił, coś poszło nie tak, rodzice albo inne ważne osoby nie zaspokoiły jakichś ważnych potrzeb. I jedną z moich ról jest odpowiedzenie na te potrzeby. I jeśli na przykład, nie wiem, ktoś ma bardziej potrzebę bycia wysłuchanym, to w tym momencie lepiej, żebym się zamknął i posłuchał, a z kolei jeśli ktoś ma bardziej potrzebę bycia pokierowanym, to lepiej będzie, jeśli się włączę, dopytam, podzielę się swoim doświadczeniem. Więc wiesz, to wszystko jest na miarę.
Tak, a propos tej potrzeby bycia wysłuchanym, to co mi się podoba w tym podejściu właśnie bardziej tej poznawczo-behawioralnej terapii i terapii schematu, o której wiem dużo mniej, to że <laughs> tak sobie wyobrażam, że ci tacy terapeuci już bardzo skupieni tylko na słuchaniu, tak jak na początku powiedziałeś, że ty jesteś jednak tą osobą, która też może mówić, trochę się mogą w taką pułapkę złapać, nie? Że ktoś po prostu będzie gadał i będzie chodził dwanaście lat na terapię i będzie gadał i opowiadał swoje rzeczy, nie? I co z tego, nie? Też myślę, że to może być trudne, żeby w którymś momencie jakoś przekazać pacjentowi, no dobra, jakby trochę koniec tego gadania, czas do roboty, nie?
Ale też wiesz, terapeuci wybierają często szkołę terapii, kierując się swoją osobowością, swoim temperamentem. Ci, co, co potrzebują więcej pogadać, raczej się nie odnajdą w podejściu analitycznym i się po prostu w nim nie szkolą.
Też wydaje mi się, że akurat mój psychoterapeuta bardzo sobie lubił pogadać, ale to totalnie nie gadał na sesjach. Ja zastanawiam się, jak, jak on to znosił. Czy potem wracał do domu i opowiadał <laughs> żonie po prostu cztery godziny wszystko to tam.
Tak odreagowywał. <laughs>
<laughs> Tak. A te wszystkie emocje, które się przyjmuje, to są jakieś metody na radzenie sobie z tym? No bo wiesz, no, tak sobie wyobrażam tę pracę, że ludzie przychodzą po pierwsze z y, bardzo trudnymi problemami, po drugie z bardzo różnymi problemami, a po trzecie z takimi jakby, jakby tak przyjąć jakąś obiektywną miarę problemów, to niektóre są duże, niektóre są małe, ale dla tych ludzi one są wszystkie duże, nie?
Mhm. Tak.
I, i jest jakaś metoda, żeby się po prostu nie... Pytam o to, ja pamiętam takie moje przeżycie. Kiedyś się spotkałem z jedną znajomą, która mi się otworzyła i zaczęła się bardzo zwierzać na temat swoich problemów psychicznych i tego, że była w szpitalu psychiatrycznym i jakieś przygody z chorobą dwubiegunową. Skończyło się spotkanie i chwilę potem się umówiłem z drugą osobą, która mi zasadniczo bardzo podobne rzeczy zaczęła opowiadać. I następnego dnia y, byłem strasznie zmęczony, tej nocy nie mogłem spać, jakby bardzo mnie to tak jakoś poruszyło. Są jakieś metody, żeby nie, nie być tak emocjonalnie wykończonym po tym wszystkim?
Wiesz, przede wszystkim my jako terapeuci to mamy lata e, przygotowań <laughs> właśnie do takiej roli, gdzie nie dostajemy w pakiecie... Okej, inaczej, nie wiem, czy ty tak miałeś, ale często jest tak, że ludzie słuchając takiej historii czują się zobowiązani, że coś powinni, nie wiem, jakoś podać, podpowiedzieć, wskazać, a tam często nie ma co wskazać, nie ma co podpowiedzieć. No, my terapeuci jesteśmy przygotowywani do tego, żeby mieć odpowiedzi na, na różne pytania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, wiesz, jak dłużej pracujesz w tym zawodzie, to też się trochę twoja tolerancja zwiększa. Więcej jesteś w stanie przyjąć. I też jak słyszysz jakąś straszną historię pierwszy raz w życiu, to to nierzadko zwala z nóg, ale jak słyszysz jakąś straszną historię i ona jest podobna do historii, której już na przykład, nie wiem, pamiętasz piętnaście, to nie robi aż takiego wrażenia.
Czy to jest jakiś rodzaj mniejszej empatii wtedy w takim razie?
To mm, trudne pytanie, wiesz, ja bym tego nie nazwał mniejszą empatią, tylko mm, jak słyszysz jakąś taką bardzo poruszającą opowieść człowieka i masz tylko tą opowieść, to to jest taki, wiesz, bardzo mocny moment, bardzo mocne przeżycie. Natomiast jak masz świadomość, że ten człowiek ma to już za sobą, że przeżył, że jest w jednym kawałku, że rozmawia z tobą, zaczyna sobie uświadamiać, że oprócz tej bolesnej historii był jeszcze jakiś ciąg dalszy. Jak jeszcze masz inne historie, jak, jak nie wiem, jak, jak znasz y, podobne historie z różnych relacji, nie wiem, ofiara, ofiary, świadka, sprawcy, dalej masz empatię, ale masz jednocześnie dużo szerszy kontekst.
No właśnie, a propos, a propos właśnie tego, że słyszysz tę historię jednej osoby.
Mhm.
Zdarzają się takie sytuacje, że... Mm, dobra, znowu powiem moją historię taką prywatną. Kiedyś mi kolega opowiadał o tym, że się rozwodzi, jaką ma okropną żonę. Tak opowiadał mi, tak przez piętnaście minut mi opowiadał, jaka ta żona jest okropna, jakie to małżeństwo było okropne, jaki ten rozwód jest okropny. I jak on to opowiadał, to im dłużej on opowiadał, wychodziło na to, że ta żona w sumie jest spoko, a to on jest okropny. <laughs> Tak jakby, no stary, jakby, no, jakby, i, ale no ty nie możesz tak powiedzieć przecież pacjentowi, nie? I są pewnie takie sytuacje, że ktoś ci opowiada jakieś swoje problemy, a, a sobie myślisz, no stary, ogarnij się sam.
Wiesz, Jasiek, jak słucham twojej historii i tego, co mi opowiadasz o swojej żonie, ja mam wrażenie, że też dobrze by było, żebyś zwrócił uwagę na swój udział w tej historii, bo mam wrażenie, że trochę było ci jednak za dużo i że za dużo i za surowo ją potraktowałeś.
Okej, wtedy taki pacjent się nie czuje oceniony?
Okej. <laughs> Jak najbardziej możemy to mówić, szczególnie właśnie w terapii schematu. Tutaj jest dużo o tym, wiesz, jak ja ciebie przeżywam, mogę ci mówić, mogę nazywać te różne rzeczy, wiesz, uczą nas, jak, jak nie robić tego w sposób raniący, tylko jak to robić w sposób taki, który będzie i jednocześnie pomocny i pozwalający mi postawić granice na różne zachowania. To się nazywa empatyczna konfrontacja i to jest sposób skonfrontowania ciebie, ale w taki sposób, który jest ciepły, empatyczny i nastawiony na to, żeby tą relację poprawiać, a nie żeby ciebie jakoś, nie wiem, zdeprecjonować, zdewaluować.
No tak, to na pewno też wymaga zbudowania y, takiego zaufania do terapeuty, nie?
Mhm, tak.
Pewnie niekoniecznie powiesz to w pierwszych dziesięciu minutach sesji, nie? Tylko trochę przygotujesz pewnie pacjenta.
A czasem właśnie na odwrót, czasem takie od razu, wiesz, wyłożenie kawy na ławę, ponazywanie rzeczy pozwala się poczuć swobodniej w relacji tej drugiej osobie, bo ona już od razu wie, na czym stoi.
No tak, i czuję szczerość w sumie i to też jest czasem takie paradoksalnie fajne.
No.
Ale słuchaj, mówimy o tych szkołach psychoterapii, o tej terapii schematu, już parę razy powiedzieliśmy, jak to jest w ogóle z tymi szkołami, bo wiele osób w ogóle sobie nie zdaje sprawy z tego, że są różne psychoterapie i różne szkoły.
Cała masa.
Czym one się różnią?
No to mi teraz klina zabiłeś.
Ale tak z punktu widzenia pacjenta, wiesz, nie takiego teoretycznego, nie? Ale jakby, jakbyś miał powiedzieć, ja mam jakąś taką swoją odpowiedź, jak ktoś mnie pyta o te główne, takim jednym takim zdaniem bardzo ogólnym, może nawet niekoniecznie prawidłowym. A ty jakby ktoś cię tak zapytał, kolega na imprezie, i słuchaj, masz minutkę, chcesz iść na terapię, jakie tam są te szkoły, o co chodzi?
No to jedziemy. Psychoanalityczna to jest taka, gdzie terapeuta będzie bardzo mało mówił, a bardzo dużo sobie dodawał różnych znaczeń na twój temat. I ty się o tym zaczniesz dowiadywać może nie w pierwszym roku, a w kolejnych latach. W psychodynamicznej masz podobnie jak psychoanalitycznej, przy czym terapeuta ci od razu powie, o co chodzi, szybko ci ponazywa różne rzeczy i czasem zrobi to w taki sposób, który może się jawić jako szorstki, niedelikatny, taki konfrontujący, a ty jako pacjent, no co możesz z tym zrobić? Możesz albo to przyjąć i się uczysz tolerować takie informacje, albo możesz sobie pójść.
Mhm.
W podejściach humanistycznych, na przykład w psychoterapii humanistycznej, więcej dostaniesz takiego ciepła, zadbania, zatroszczenia, wsparcia, poczujesz się podmiotem, ale jednocześnie w tych podejściach dostaniesz mniej pokierowania. W poznawczo-behawioralnej, wiesz, od początku jesteśmy nastawieni na działanie, na zdefiniowanie problemu, na ubranie tego problemu w słowa, przełożenie tego problemu na cele, a dalej jedziemy i realizujemy. W terapii schematu na przykład jesteśmy bardziej nastawieni na to, żeby w dorosłym człowieku zobaczyć dziecko i zobaczyć, czego temu dziecku zabrakło i dać mu to. I jeszcze trochę by można wymienić, bo tych podejść jest więcej.
No tak, oczywiście. I, i też jest, często jest tak, ludzie też często mówią o tych terapiach, że ta właśnie psychodynamiczna czy psychoanalityczna, to one tak bardzo tak do źródeł problemu sięgają, tak w głębi, a, a poznawczo-behawioralna właśnie, czy tam schematu, to tak bardziej, chociaż schematu może mniej, ale poznawczo-behawioralna zwłaszcza to takie mm, koszenie trawnika, nie?
Mhm. Tak.
Że terapeuta psychodynamiczny to tak ci przeora ziemię i zrobi wszystko, grunt wyrówna, a potem poznawcza, poznawczo-behawioralna, no to tam najwyżej jakieś tam kosmetyczne zmiany takie, takie drobne i to nie jest takie głębokie i, i też takie obawy, że to jest mniej trwałe i mniej skuteczne. Czy byś się odniósł do tego?
Wiesz co, to jest stereotyp. Tak, ja to pamiętam ze studiów. Już ładnych parę lat temu studiowałem, dwadzieścia lat będzie i właśnie na studiach nam podawali taką informację. Terapia psychodynamiczna to głębokie podejście, a poznawczo-behawioralna bardzo po wierzchu. Ja bym to rozróżnił. Psychodynamiczna idzie bardziej do źródeł problemów i z tych źródeł próbuje wyprowadzić rozwiązanie. Natomiast poznawczo-behawioralna idzie od strony tego, co jest tu i teraz, jak ma działać tu i teraz i dopiero jak tu i teraz zaczyna działać, to wtedy patrzymy, co było u źródeł.
Też te źródła są troszkę inne, nie? W sensie ja mam taki y, problem z, z tymi teoriami psychodynamicznymi, że jak no, mało o nich wiem, ale jak coś tam sobie czytam, to one brzmią strasznie fajnie i są bardzo ciekawe, ale zasadniczo y, <laughs> nie ma możliwości, żeby sprawdzić, czy to prawda.
Tak.
Nie? W sensie, że to jest i trochę się czuję, jakbym czytał y, bardzo fajną powieść, bardzo fajną filozofię, a nie coś takiego naukowego. Dla mnie to, co jest fajne w psychologii, to jest i w psychoterapii, że człowiek jakby tak na przestrzeni wieków spróbował sobie radzić jakoś z, z żyćkiem, nie? I z, i z głową, i ze światem, i z siłami innymi i tak dalej, i z relacjami, i, i z emocjami. I były jakieś różne metody filozoficzne, religijne, mistyczne, bar, bar, bardzo różne. Nawet, nie, nawet można powiedzieć, że takie pruskie wychowanie też jest trochę taką metodą na ułożenie sobie świata.
Mhm.
I to, co różni psychologię, to jest to, że ona stara się być naukowa i zbadać, i mieć dowody.
Tak, tak, tak. I ma kompleksy na tym punkcie wśród innych nauk.
A ta psycho... Tak? <laughs> No ma, no bo to zawsze w jakimś stopniu jest dużo, myślę, trudniejsze do, do przebadania.
<laughs>
A ta psychodynamiczna, no to tak, no, nie no, no fajnie to brzmi, ale co z tego, nie?
Mhm. Ja bym tutaj rozróżnił, wiesz, na psychoanalityczną i psychodynamiczną.
Mhm.
Psychodynamiczna jest dosyć dobrze zakorzeniona w nauce, ma, ma dosyć dobrze opisane procedury, hipotezy, teorie leżące u podstaw i jak się robi badania skuteczności psychoterapii, tam gdzie trzeba zaplanować dokładne oddziaływanie terapeutyczne, powtarzalne, to psychodynamiczna się w tym sprawdza. Natomiast wiesz, psychoanaliza to jest inna historia. To jest jedna z pierwszych takich, wiesz, bardziej ustrukturyzowanych podejść terapeutycznych i tam mnóstwo zależało nie od tego, jaka teoria jest u podstaw, tylko co dany terapeuta sobie wymyślił, jakie ma wariacje na, na temat tej teorii.
Byłem kiedyś na takim wykładzie, który się zaczął od tego, że jakby Zygmunt Freud wymyślił, no jakby można tak w skrócie powiedzieć, wymyślił psychologię i psychoterapię i jest bardzo znany te jego różne, tak, wyparcie, to każdy mniej więcej zna to słowo, nie?
Tak.
Jakieś tam mechanizmy obronne, ego, super ego, to słowa, które się przynajmniej obiły, ale że zasadniczo wszystko, co on powiedział, to się nie potwierdziło i to nieprawda z punktu widzenia naukowego. A o co chodzi z tą terapią schematu? Bo ja nie rozumiem. Tak, no bo ja nie, nie za bardzo wiem, na czym ona polega.
Terapia poznawczo-behawioralna jest bardziej na taki problem tu i teraz, który się w którymś momencie życia pojawił, a terapia schematu jest bardziej o tym, wiesz, jaką ty jesteś osobą, jak ci się żyje na co dzień. Temat do terapii poznawczo-behawioralnej to jest wtedy, kiedy ktoś mówi, no od pewnego czasu mi się zrobiło tak i tak. A terapia schematu jest bardziej o tym, słuchaj, ja przychodzę do ciebie, bo ja zawsze taki byłem, ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić.
Czyli to też takie bliższa w sumie tej psychoanalizie niż, niż, niż ta poznawczo-behawioralna, nie?
Dwa główne filary, na których zbudowano terapię schematu, to jest terapia psychodynamiczna i poznawczo-behawioralna. Z poznawczo-behawioralnej bierzemy, wiesz, dużo rozumienia, dużo narzędzi na temat tego, jak funkcjonujemy tu i teraz, a z terapii psychodynamicznych bierzemy dużo na temat tego, jak, jak się rozwijamy jako człowiek, jak funkcjonujemy w relacjach. I też terapia poznawczo-behawioralna to, tak jak ty to metaforycznie porównałeś, to jest bardziej o koszeniu trawnika, a w terapii schematu od samego początku pomagamy ludziom łączyć ich bieżące problemy z ich źródłami w przeszłości.
Mhm. Okej, czyli to w pewnym sensie się pracuje jakby nad, nad Boże, boję się użyć jakiegoś trudnego słowa, że go w ogóle totalnie źle użyję, ale nad jakąś taką strukturą y, człowieka, nad jakąś taką osobowością bardziej niż nad tym, tak?
Dokładnie tak. Terapia schematu jest przede wszystkim na osobowość.
No to tak się zastanawiam, teraz w sumie przyszedł mi do głowy problem etyczny, że przychodzi ktoś i mówi, codziennie jak wracam z pracy, aż do zaśnięcia, a mam problemy z zaśnięciem, czuję takie lęki, takie napięcie i tak mnie w, w brzuszku mnie dręczy i mam zgagę i koszmary, nie? I, I on chce, żeby się to skończyło, nie? A ty go słuchasz i myślisz sobie, okej, dobra, jakieś tam jest zaburzenie osobowości, dajmy na to, nie? No to trzeba tutaj się przekopać w ogóle i tak naprawdę troszkę zmienić tego człowieka, nie?
Tak.
I jak, jak, jak ktoś z punktu widzenia etycznego, czy mówisz to pacjentowi, że, że musi pan wziąć pod uwagę, że może się coś bardzo mocno w panu zmienić, czy pani, czy, czy, czy jak, jak się do tego podchodzi?
To jest właśnie sam początek terapii, kiedy my zbieramy wywiad i kiedy my ustalamy, co, jakie rzeczy widzimy. Wiesz, jak ty przychodzisz do mnie z jakimś swoim problemem i zaczynamy rozmowę, no to pierwsze spotkanie to pozwoli nam się w ogóle tak w cudzysłowie obwąchać, zobaczyć, jak ty się ze mną czujesz, jak ja się czuję z tobą i ono mi da jakiś obraz tego, z czym ty przychodzisz, jakie ty masz problemy. Ona mi pozwoli postawić hipotezy, czy to jest bardziej, nie wiem, o tu i teraz, czy bardziej historia z przeszłości. I wiesz, kolejne dwa, trzy, cztery spotkania to będzie taki czas, kiedy my się poznajemy. I wtedy ja ci daję jasną odpowiedź. Na przykład, słuchaj, to o czym my tutaj rozmawiamy, to wygląda, jakbyś miał problemy ze snem związane z tym, jak ty żyjesz na co dzień, na przykład, załóżmy. Natomiast to, jak ty żyjesz na co dzień, to z kolei ma mocne korzenie w twojej przeszłości. I teraz możemy spróbować jakoś, wiesz, technicznie sobie poustawiać, porozwiązywać to, jak ty żyjesz, żebyś ty mógł spać lepiej. Natomiast jest ryzyko, że jak my się nie zajmiemy korzeniami, to za jakiś czas ten problem wróci.
A jeżeli ktoś przychodzi z problemem, który nie jest jego problemem, yy, jakąś taką skrajną sytuację sobie zbuduję hipotetyczną.
No.
Ktoś przychodzi i mówi, że szef idiota, współpracownicy idioci, żona kretynka, dzieci największe kretyny ze wszystkich i, jak, i teraz, panie psychologu, jak tu sobie poradzić z tym, że jestem otoczony idiotami? No i tak się orientuję, że prawdopodobnie to nie jest tak, że wszyscy są idiotami, że ktoś ma raczej problem jakiś yy, swój. I jak do, do tego podejść?
Mhm.
No bo jakby on przychodzi z takim problemem.
Okej. <laughs> Okay. Wiesz, zwykle to się odbywa w czasie pięćdziesięciominutowej rozmowy, a nie w takim jednym zdaniu. No ale tak na szybko jakbym miał odpowiedzieć. Jeśli ty byłbyś taką osobą i przedstawiłbyś mi takie podejście, to bardzo możliwe, że też byś mnie w tej relacji naszej zaczął traktować w jakiś określony sposób. No jedno z dwojga. Albo byś mi dał odczuć, że ja też jestem idiotą i że nie ogarniam, no bo skoro wszyscy idioci, to czemu twój terapeuta nie? Albo, albo mógłbyś zrobić coś odwrotnego, że, że wszyscy idioci i tylko druga taka wyjątkowa osoba jest w stanie mnie zrozumieć.
Mhm.
I w jednym i w drugim przypadku mogę dać ci feedback, mogę zrobić konfrontację mniej lub bardziej empatyczną. Jeśli ja też jestem idiotą, to mogę ci powiedzieć, słuchaj, tutaj jesteśmy u mnie, na moich warunkach i albo mnie traktujesz szacunkiem, albo spójrz w prawo, tam są drzwi. Natomiast jeśli to jest ta, ten drugi scenariusz, no to wiesz, z jednej strony to może mile połechtać ego, natomiast z drugiej strony ja nie jestem od tego tutaj w gabinecie, żeby łechtać swojego, tylko, tylko od tego, żeby ci powiedzieć na przykład, wiesz co, mam wrażenie, że w tym, co opowiadasz, widać pewne takie rozszczepienie. Dajesz mi odczuć, jakbym był jakiś ponadprzeciętny, a dopiero co się poznaliśmy. Jeszcze chyba nie możesz mieć takiego zdania o mnie na podstawie tych naszych kilkunastu minut rozmowy, a z drugiej strony pokazujesz mi, że wszyscy inni są idiotami. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Okej, czyli tak bardziej delikatnie, krok po kroczku, tak próbujesz to ugryźć.
Mhm. Delikatnie, ale wprost.
To pewnie też bardzo zależy od osoby i od konkretnie, nie?
Tak.
Bo ta moja historia jest taka abstrakcyjna bardzo, tylko jedna rzecz. Mm. A teraz tak powiedziałeś takim tonem, troszkę takim ironicznym, no my tu jesteśmy wyjątkowi. Co robisz sobie w głowie, jak masz właśnie takie... Bo podejrzewam, że są pacjenci, którzy są fajni, których lubisz.
Mhm.
Nie? Przychodzi ktoś, jakby sobie nawet można sobie wyobrazić, że gdybyście się poznali w innych okolicznościach, to byście sobie na ognisku smażyli kiełbaski, byłoby fajnie.
Tak.
Ale pewnie są pacjenci, no, których się nie lubi, no to musi tak być siłą rzeczy.
Mhm.
I, i czy wtedy gorzej idzie ta terapia?
Mój synek niebawem skończy sześć lat i bardzo go lubię, ale są takie momenty, że mam ochotę go udusić. Chłopiec ten sam, różne zachowania. I wiesz, to jak my funkcjonujemy w relacjach, to jest wypadkowa naszego temperamentu i tego, jak nas nauczyli funkcjonować w relacjach. I to jest to, co powiedziałem jakiś czas temu. Jak widzę jakąś osobę, która się wobec mnie w jakiś sposób zachowuje, to ja staram się widzieć nie tylko tę osobę dorosłą, która jest tu i teraz, ale też to dziecko w środku. I się zastanawiam, o co chodzi temu dziecku. Czasem jest tak, że ktoś po prostu mnie, no, mówiąc po ludzku, wkurwia i yy, reagując tylko na tę dorosłą osobę, wiesz, łatwo mogę <laughs> doprowadzić do tego, że się, nie wiem, jakoś pokłócimy albo że ja jej ulegnę wbrew sobie. Natomiast jak ja spojrzę na to dziecko za tą zasłoną, ja jestem w stanie zrozumieć yy, albo domyślić się jakiejś, nie wiem, motywacji, jakichś, jakichś innych rzeczy i odpowiedzieć nie na to zewnętrzne zachowanie, tylko na to dziecko w środku. Ja mam taką metaforę, którą w terapii schematu się często posługujemy, że W tym zawodzie uczymy się patrzeć przez zasłony. Nie patrzymy na to, co na zewnątrz, tylko na to, co w środku.
Okej, czyli nie na tego dorosłego jakiegoś sztucznego, tylko na to dziecko, które przychodzi pomocy.
Dokładnie tak. Jakiś czas temu miałem taką sytuację w gabinecie. To, to, to był nowy człowiek, który się zachowywał w taki sposób, no, mówiąc wprost, nieznośny. Za dużo go było. I to było tak intensywne i tak przesadzone, że mi było strasznie ciężko wytrzymać. I znowu, jeśli bym patrzył tylko na zachowanie, wkurzyłbym się, sfrustrował i niewiele by z tego wyszło i pewnie bym powtórzył jakieś jego doświadczenia odrzucenia. Natomiast jak spojrzałem na to dziecko w środku, jak się zacząłem zastanawiać, co takiego się temu dziecku stało, że ono się nauczyło funkcjonować w ten sposób, byłem w stanie nawiązać więź. Nawiązujemy więź z dzieckiem w środku, a nie z tymi obrońcami na zewnątrz.
Na dzisiaj to tyle. Już wkrótce pojawi się tu nowy odcinek, w którym razem z moim gościem będę zgłębiał kolejne zagadki psychologii. A tymczasem proszę cię o zaobserwowanie i ocenienie tego podcastu. Do usłyszenia.